Pani Aniu, dzisiaj w restauracji Dos Patos bardzo nietypowa akcja. Proszę kilka słów powiedzieć.
Tak, oczywiście. Jesteśmy niezmiernie wdzięczni Onkoludki za taki gest od pana prezydenta. Zresztą pan prezydent z nami jest od początku. Bardzo nam miło. Pieniążki zebrane będą przeznaczone dla dzieci na turnus rehabilitacyjny po chorobie onkologicznej. W tej chwili już dwo, dwie rodziny wyjechało. Następne dzieci wyjeżdżają piętnastego października,
Września, sierpnia.
sierpnia. Jest to bardzo ważna ta rehabilitacja dla nich, ponieważ po tak długiej chorobie są również problemy późniejsze, gdzie występują różne powikłania po chemii.
Pan prezydent dzisiaj jest kelnerem, prawda?
Tak.
I wszystkie napiwki, które dostanie, są właśnie przeznaczone, czyli każdy, kto skorzysta, zakupi jakieś danie, cokolwiek to będzie, zostawi napiwek, to wszystko wędruje do Stowarzyszenia Onkoludki, naszego ełckiego stowarzyszenia.
Są przeznaczone właśnie na ten cel. Tak. Tak, oczywiście.
Dzień dobry, dzisiaj restauracja Dos Patos ma nowego kelnera. Bardzo proszę powiedzieć, widzę, że mija pierwsze pół godziny pracy. Jak się nowy kelner sprawuje?
Bardzo dobrze, rewelacyjnie. E, Przyszedł do pracy już przygotowany, niespóźniony, ze znajomością karty. Rewelacja.
E, czyli ma szansę na ewentualne zatrudnienie?
Jak najbardziej już mu to powiedzieliśmy, że jak najbardziej, jeżeli będzie tylko chciał, to etat u nas na niego czeka.
Gdyby kiedyś szukał pracy, pan prezydent może zatrudnić się tutaj jako kelner.
Jak najbardziej lata, y, nie stoi, bardzo dużo pomaga, bierze sam stoliki.
Bardzo się cieszymy.
No jesteśmy...
Zainteres... Zainteresowanie też jest, widzę, bardzo duże.
Tak, tak, także najbardziej szczytny cel, super inicjatywa, wspaniała akcja. No i prezydent, który nie boi się nowych wyzwań.
Bardzo dziękujemy i życzymy samych bardzo dobrych napiwków i dobrej pracy do końca. Bardzo dziękuję serdecznie.
Dziękujemy.
Tak jak
Za rok już tutaj na stałe.
Fajnie. Cieszę się. Ełk tu wraca.
Jak obsługa Wam się podoba? Czy wszystko w porządku?
Tak, było wszystko super, miła obsługa, bardzo dobre jedzenie, polecamy.
I pozdrawiamy pana prezydenta.
Bardzo dziękuję.